Jak wiecie, nie jestem blogerką ani influencerką, ale kosmetologią zajmuję się od 20 lat jako szkoleniowiec, wykładowca, no i przede wszystkim praktyk. Dostaję bardzo dużo różnych produktów do przetestowania od firm i moja zasada jest taka, jeżeli jakiś produkt mi się podoba lub jakiś zabieg wzbudzi moje zainteresowanie, to o nim po prostu mówię i go zachwalam. Dlatego wchodząc na moją stronę www.ekosmetolog.com.pl i fanpage na Facebooku oraz na Instagramie pod tą samą nazwą, możecie zobaczyć, jakie preparaty polecam, jakie zabiegi wypróbowałam, a wprowadzam zawsze te najnowsze i te cieszące się dużym powodzeniem i co ważne, bezpieczne. Zatem testuję je dla Was, żebyście mogły wybierać te, które będą cieszyły się największą popularnością i największym zainteresowaniem i co ważne, dadzą super efekty na Waszych skórach.